Sponsorem programu są Młyny Zbożowe Żabczyńscy, producent mąki Tota. Tota. Dobra mąka.
Jeszcze proszę się tak przesunąć. Jeszcze dalej, proszę. Chciałam przedstawić młodzieży Komisję Polskiego Towarzystwa Pielęgniarskiego Kręgowego. Witam serdecznie panią magister Kur, przewodniczącą PTP-u, i panią magister Bielak, wiceprzewodniczącą, które będą nadzorowały nad przebiegiem olimpiady. Jednym z założeń Polskiego Towarzystwa Pielęgniarskiego to między innymi jest właśnie organizowanie olimpiad pielęgniarskich, które mają na celu pobudzanie uczennic do nauki i między innymi nagradzanie ich za efektywność tej wiedzy. Życzę wszystkim, tak jak tutaj stoicie, a jest was na liście i stojących, chociaż jeszcze pani magister tu sprawdzi obecność za chwilę, 29 zakwalifikowały się do wojewódzkiego etapu. Myślę, że wszystkie wyjadą na etap trzeci, na krajowy etap. Tego serdecznie życzę wam wszystkim. Prawdopodobnie w tym roku też będą dosyć znaczne nagrody, więc warto walczyć.
Za to, że a także znalazłyśmy się, może nie wszyscy wiedzą, że znaleźliśmy się tutaj, ponieważ w ubiegłym roku na etapie wojewódzkim wygrała uczennica tutaj właśnie ze szkoły w Łukowie. I teraz jeżeli któraś z Was wygra, to ta szkoła będzie organizowała w następnym roku etap wojewódzki, czyli drugi etap. Wszystkim szkołom tego życzę, <laughs> oczywiście. Wpisać. Proszę wpisać na karteczkach teraz imię, nazwisko, nazwę szkoły, adres szkoły.